Cześć. W tym filmie dowiesz się, jak podpiąć wcześniej zarejestrowane makra pod przyciski w programie Excel. Co mam na myśli, mówiąc przyciski? Mówiąc przyciski, mam na myśli na przykład różnego rodzaju ilustracje, grafiki, kształty, tak? Coś, co może nam się okazać przydatne w momencie, gdy będziemy planowali i budowali jakiś nasz projekt. Spójrzmy. Do tej pory udało nam zarejestrować się kilka makr. Zobaczmy na karcie, na Deweloper w sekcji kod. Uruchamiam polecenie makra i widzimy tutaj kilka makr, typu pierwsze makro, formatowanie nagłówków, pierwsze makro i drugie makro. Dlatego też, jeżeli którekolwiek z tych makr chcielibyśmy przypisać do przycisku, to możemy to zrobić na kilka sposobów. Jednym ze sposobów jest takie, że będąc na karcie Deweloper, mamy tutaj taką sekcję jak formanty. Formanty pozwalają nam wstawić właśnie przycisk, czyli formant formularza przycisk. Wstawiając go, klikając w niego, pojawia nam się taki plusik. Ten plusik oznacza, abyśmy narysowali, jakiego rozmiaru przycisk chcemy, aby był właśnie ten button. Na przykład takiego. I teraz zauważ, że zanim on się tutaj pojawi, automatycznie wyskakuje okno, które mówi: wybierz, tak, makro, które chcesz, aby było uruchamiane pod tym przyciskiem. Dlatego też mówię na przykład drugie makro. Pamiętamy, drugie makro w poprzednich filmach dotyczyło wstawiania aktualnej daty do komórki. Dlatego też wybieram drugie makro i potwierdzam przyciskiem OK. Teraz spójrz, że dokładnie utworzył się przycisk, który na tą chwilę obsługuje mi to makro. Na razie jest w trybie edycji. Tak? W tym trybie edycji mogę dokonać tak naprawdę modyfikacji tekstu, czyli mogę wcisnąć wstaw aktualną datę. Możemy oczywiście ten przycisk proporcjonalnie sobie go tutaj jeszcze powiększyć. I teraz, aby stał się on aktywny, wystarczy kliknąć w dowolnym miejscu w naszym arkuszu i spójrz, różnica jest taka, że nasz przycisk utrzymuje inną ikonę kursora po to, aby właśnie zobaczyć, że jest on gotowy do działania. I teraz bardzo proszę, w momencie, gdy ustawię się w dowolnej komórce, niech ta komórka na przykład jest tutaj, czyli jakakolwiek dowolna, klikam wstaw aktualną datę, widzimy, że wstawiamy dokładnie tą datę, która pochodzi z naszego zarejestrowanego kodu. Teraz jeżeli chcielibyśmy modyfikować ten przycisk, to pamiętaj, aby zrobić to przytrzymując Ctrl. Klikając Ctrl na klawiaturze, przytrzymując go, klikając w obiekt, jakim jest właśnie formant, możemy wprowadzić go w tryb edycji. I teraz oczywiście możemy zmieniać jego położenie.
zmieniać jego tekst i tak dalej. To jest pierwsza możliwość, jaką możemy zastosować, aby przypiąć pod dany przycisk makro. Inna, która spowoduje, że nasz przycisk może wyglądać zdecydowanie lepiej, bo zauważ, że po kliknięciu nie mamy tak naprawdę wielkiego pola manewru. Możemy przejść na kartę format kształtu, która się tutaj pojawiła, ale na tym formacie kształtu zauważ, że nie mamy zbyt dużo możliwości do wybrania. Możemy powiedzieć mu, że ten kształt będzie na przykład w innym kolorze, ale proszę zauważyć, że na tym etapie, jak ja to wybieram, to się po prostu faktycznie nic nie dzieje. Ten kształt tutaj w tym momencie w żaden sposób nie reaguje. Tak, bo zobaczmy, że dotyczyło to przed chwilą niby czcionki, ale teraz widzimy, że w żaden sposób ten nasz kształt nie chce być edytowany, wszystkie polecenia są wyszarzone. Dlatego też zdecydowanie lepszą metodą, jeżeli chcemy uzyskać fajny kształt, jest po prostu wstawienie. Na karcie wstawienie wybrać ilustrację i wybrać sobie tutaj kształty. I proszę zobaczyć, że mamy do wyboru prostokąty różnego innego kształtu podstawowe, schematy blokowe, pod które możemy dokładnie nasze makro przypisać. Dlatego też, jeżeli wybierzemy sobie na przykład jakiś prostokąt, niech tym prostokątem będzie na przykład tutaj prostokąt zaokrąglone rogi, analogicznie pojawia się plusik, który mówi: narysuj wielkość mojego prostokąta, mojego kształtu, rysuję jego wielkość i zauważ, że on już wstawia się w odpowiedniej kolorystyce. Pojawia się karta format kształtu i teraz mamy dowolne wszystkie aktywne polecenia, które możemy sobie wybrać. Nawet jeżeli wybierzemy ze stylów kształtów jeden ze styli, to zauważ, że po jednym kliknięciu otrzymujemy styl, który już bardzo fajnie wygląda. Teraz, aby wprowadzić do niego tekst, możemy w niego kliknąć, a następnie prawym przyciskiem myszy wybrać sobie polecenie edytuj tekst. I teraz możemy wstawić dokładnie ten sam tekst, wstaw aktualną datę. Nasz tekst, wracając na przykład do narzędzi głównych, możemy wyrównać w poziomie, w pionie, zaznaczyć, zwiększyć rozmiar czcionki, oczywiście wykonać pozostałe formatowanie. No ale widzimy, że efekt różni się zdecydowanie. Efekt końcowy jest zdecydowanie lepszy. I teraz, aby przypisać makro, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na obiekt i spójrz, pojawia nam się tutaj polecenie przypisz makro. W momencie, gdy kliknę w prawym przyciskiem myszy przypisz makro, pojawia nam się dokładnie to okienko, które pojawiło się wcześniej. No i wybieramy na przykład drugie makro. Klikam OK. Jesteśmy w trybie edycji, więc klikam w dowolnym miejscu w arkuszu i teraz analogicznie widzimy, że kursor zmienia się w łapkę. I teraz będąc w komórce znowu dowolnej, Aktualna data. Tak? Jeżeli mamy potrzebę, możemy wstawić również inny obiekt. Może to być obraz, może to być jakakolwiek ilustracja. Zobacz, jeżeli wstawimy na przykład ikonę, to ikoną będzie na przykład zegar, reprezentujący jakiś czas. Nawet jeżeli tutaj poproszę Excela, żeby znalazł mi ikonki reprezentujące czas i wstawię sobie tak naprawdę taki oto zegarek, ta grafika wektorowa również może mieć podpięte makro. Klikając prawym przyciskiem myszy, przypisz makro, drugie makro, klikam OK. Będąc w dowolnej komórce, klikam, rozszerzam delikatnie komórkę z uwagi na to, że się nie mieści w szerokości, no ale zobacz, uzyskaliśmy dokładnie taki efekt, jaki chcieliśmy. Oczywiście nasz przycisk z kontrolem, jak kliknę, wprowadzę w tryb edycji, a następnie format grafiki również mogę zmodyfikować. Mogę wypełnić mu grafikę jakimś innym zupełnie kolorem, czyli analogicznie mogę to wykonać jak poprzednio przycisk. Tak więc w ten sposób możemy przypisywać do naszych obiektów makro. Jak możemy z takiego makra jeszcze inaczej skorzystać? Jeżeli chcemy, aby to nasze makro pojawiło się tak naprawdę na karcie narzędzi szybki dostęp, możemy również je tutaj dodać. W jaki sposób? Klikając prawym przyciskiem myszy w obrębie właśnie paska narzędzi szybki dostęp, możemy kliknąć polecenie dostosuj pasek narzędzi szybki dostęp. Przechodząc, jesteśmy w opcjach paska narzędzi szybki dostęp. Widoczne polecenia po lewej stronie to są te dostępne w programie Excel, natomiast okno widoczne po prawej stronie to okno aktualnie znajdujących się tam funkcjonalności, czyli to okno po prawej stronie jest dokładnie tymi poleceniami. I teraz wybieram sobie polecenia, które dotyczą ściśle makr. Czyli zwracam uwagę, że mam tutaj makra i spójrzmy, mamy dokładnie nasze makra zarejestrowane. Więc jeśli chciałbym, aby moje makro drugie znalazło się na moim pasku narzędzi szybki dostęp, to w tym momencie zaznaczam to makro i klikam dodaj. Spójrz, że pojawiło się na samym dole. Oczywiście, jeżeli nie chciałbym, żeby tutaj to makro znalazło się na samym dole, na samym dole oznacza, że będzie to ostatnia pozycja na moim pasku narzędzi szybki dostęp, to mogę za pomocą przycisku tej strzałki spowodować, aby moje makro wylądowało proporcjonalnie tam, gdzie chcę, wyżej. Czyli jeżeli chciałbym, żeby znalazło się gdzieś po środku, to oczywiście mogę przekierować, klikając kilkakrotnie na środek. Jeżeli odpowiada mi jednak położenie na samym dole, mogę zostawić pierwotnie tak, jak było. Natomiast potwierdzając OK, czyli przycisk, który spowoduje, że dopiero zaakceptuję dodanie tego mojego makra do paska, pojawia mi się dokładnie to polecenie na pasku. I teraz jeżeli jestem w dowolnej komórce, chciałbym użyć mojego makra, klikam i spójrz, pojawia się data.
Fajną też rzeczą jest to, że mógłbym dostosować bardziej tą ikonkę, klikając prawym przyciskiem myszy, dostosuj pasek narzędzie szybki dostęp. Jestem w stanie to moje drugie makro zmodyfikować pod tym kątem, że mogę przypiąć tutaj też jakąś ikonkę. Klikając właśnie na polecenie modyfikuj, mogę odnaleźć na przykład ikonę, która reprezentuje na przykład makro, faktycznie to, które będzie używane. Na przykład tutaj mamy zegar. Jak mamy jakieś inną, fajne, możemy oczywiście wybrać. Klikam OK i widzimy, że uzyskuję tutaj ikonę zegara, potwierdzam i w tym momencie makro, które tutaj jest, przyjęło ikonkę zegara, który nawiązuje do tego, czym się ewentualnie zajmuję. Widzimy, wstawiamy, jest OK. To tyle, co chciałem Ci w tym filmie.